Dzień dobry, Marek Domagała. Witamy w kolejnej odsłonie wideoblogu naszej firmy Computer Center. Nagrywam materiał pierwszego września, za oknami ponura pogoda, ale w biznesie dzieje się bardzo dużo, nie tylko w biznesie, ale wokół biznesu. To też pierwszą informację, jaką chcę Państwu przekazać, to jest informacja o, no, ładny tytuł, rząd kapituluje w sprawie Polskiego Ładu. Pojawią się konkrety niektórych rozwiązań. To taka pozytywna informacja, że nacisk społeczny daje efekt. To chodzi o te dziewięć procent dodatkowego de facto podatku, jaki będzie nakładany, ma być na przedsiębiorców w wyniku sporej pracy Rzecznika Małych i Średnich Firm czy Związku Przedsiębiorców, Pracodawców. Uczestniczymy w tych gremiach. No już są pogłoski, że może to być dwa procent, może trzy procent, a może wcale. Czasem warto wyjść poza pewne opłotki własnej działalności i przecież to jest temat naszych pieniędzy. A jak już użyliśmy słowa pieniądze, to polecamy Państwu wpis na naszym blogu. Oczywiście nieustannie zapraszamy na naszą stronę center kropka p l i na zakładkę blog, a tutaj informacja, która już od pewnego czasu widnieje, ale teraz jest uaktualniona. To są środki, nazwałem je ostatnią szansą. No, zapewne jest ostatnia szansa w tym rozdaniu yy, poprzedniej perspektywy unijnej. Nowa budżetowa jeszcze nie jest zatwierdzona, ale poziom dofinansowania osiemdziesiąt pięć procent budzi jak najbardziej <laughs> ogromne zainteresowanie wszystkich. I pytanie na co? No, jest tutaj w bardzo krótki i taki konkretny sposób wypisany. Hasło bony na cyfryzację, jakby wpisane w stu procentach dokładnie w to, czym się zajmujemy, czyli zakup oprogramowania, wykonanie usług programistycznych w celu wprowadzenia, opracowania nowych rozwiązań i tak dalej. Termin jest, można by powiedzieć, na już, bo ogłoszenie będzie za kilka dni, a dwudziestego września rozpocznie się nabór. Tych z Państwa, którzy nie uczestniczyli w środkach, w podziale środków unijnych, no, zapraszamy do zainteresowania. Tych, którzy już to robili, to zapraszać nie trzeba. Kolejny temat jest tematem, który Jest pewnym ciągiem opowieści o potencjale, ofercie, o możliwościach, jakie są w związku na przykład ze współpracą z firmą Comarch, która ma dziesiątki różnych ciekawych modułów rozwiązań, które my wspomagamy również naszymi dodatkami programistycznymi czy w ogóle nowymi systemami. W tym odcinku chciałem Państwa króciutko zainteresowa-, zainteresować systemami P O S. To są w skrócie P O S, angielskie Point of Sales, czyli punkty sprzedaży. Do zastosowania w branżach, no, tych podstawowe to fashion, sklepy detaliczne, wszelkie punkty w galeriach, restauracje, hotele. Można by tutaj poszerzać gamę potencjalnych zastosowań i pokazaliśmy cztery różne modele pracy z systemami P O S, trzy produkcji Comarch, czwarty wspomnieliśmy o naszym rozwiązaniu i poleciliśmy też taki fajny sprzęt. Ten sprzęt jest o tyle ciekawy, że uważam, że można go równie dobrze wykorzystać jako stanowiska pracy w, na halach produkcyjnych, tam gdzie nie ma jakiegoś specjalnego em, zabrudzenia czy jakichś ekstremalnych warunków, ponieważ to jest bardzo ciężka obudowa metalowa, e, wiele kilogramów to waży urządzenie, w efekcie taki komputer all-in-one, bo to jest pełen komputer za niewiele powyżej dwóch tysięcy, rewelacyjnie spisuje się nie tylko w punktach detalicznych, ale i w rozwiązaniach wokół przemysłowych. I ostatnim krótkim tematem, o którym chcę wspomnieć, jest również słowo ostatni dzwonek na e, z, skorzystanie z promocji odnośnie zakupu systemu e, P P K. Statystyki krajowe pokazują, że mimo obowiązku wiele firm takowego systemu nie zakupiło. Dobra dla Państwa informacja, jeszcze przez parę dni, jeśli ktoś zdąży złożyć zamówienie, bo nawet tam procedura może chwilę potrwać, do tego dnia to jesteśmy w stanie Państwu sprzedać po bardzo przyjaznej cenie. I tyle w ogromnym telegraficznym skrócie o kilku ciekawych sprawach na ten miesiąc, a co będzie w przyszłym miesiącu? Już chciałem Państwa zainteresować przyszłym odcinkiem. Chcemy go dedykować w całości naszej aplikacji C C E R P Web, która jest bardzo nowoczesnym rozwiązaniem, wielomodułowym, pisanym w najnowszej technologii, technologii webowej, czyli działa na smartfonie, tablecie, gdziekolwiek jesteśmy, mamy dostęp do internetu, a nawet jak go przez jakiś czas nie mamy, też będzie można pewne dane kumulować. Aplikacja do czego? No, rozrzut za zastosowanie jest ogromny, to są gotowe moduły magazynowe, rejestracji czasu pracy, moduły produkcyjne, panele meldunkowe. Skomplikowana administracja, że skomplikowana w sensie, że wielo, mająca wiele możliwości i kilka modułów, których jeszcze jakby nie mieliśmy odsłony i premiery. O tym chcemy opowiedzieć Państwu niebawem, bo już w przyszłym miesiącu na kolejny odcinek serdecznie zapraszam. Dziękuję za uwagę.